No tak naprawdę wszystko to jest kwestią indywidualnego podejścia. Ja też musiałem się zapoznać z całym procesem i jak dostałem telefon, to byłem pewny, że będę musiał przełożyć ten cały swój projekt na kolejny rok. Wiadomo, że ciężko jest pogodzić treningi, gdzie teraz musiałem tak naprawdę zrobić sobie z 2 tygodnie przerwy takiej przymusowej, a już tutaj mnie nosi, żeby <laughs> wskoczyć do basenu albo do morza. A przed chwilą też z panią doktor rozmawiałem i powiedziała, że jeszcze tydzień czasu nie mogę trenować, mam odpoczywać, więc wiadomo, że ten mój proces treningowy jest trochę zaburzony, ale tutaj naprawdę fundacja robiła wszystko. Jeżeli macie normalną pracę, to zrobią wszystko, żebyście dostali zwolnienie, czy macie jakieś ważne wydarzenia w swoim życiu, można wszystko poprzekładać o kilka dni, więc myślę, że to jest też kwestia bardzo mocno indywidualna. Ja dostałem po prostu przymusowe zwolnienie pływackie, <laughs> więc trochę sobie odpoczywam, ale tutaj dla mnie najważniejsze było po prostu pomóc dla biorcy, który tego potrzebuje i mogłem sobie na to pozwolić i nie myślę o tym, że jakoś mi to zaburzyło plan treningowy. Wierzę, że teraz szybko wrócę do siebie, a te komórki, które tutaj są, szybko trafią do mojego bliźniaka genetycznego i on po prostu wygra swoją najważniejszą walkę w życiu i to jest dla mnie dzisiaj najważniejsze. Bardzo, bardzo zachęcam wszystkich do zarejestrowania ze względu na to, że prawdopodobieństwo tego, że dostaniecie telefon, tak jak już dzisiaj tyle rozmów tutaj z paniami doktor i z paniami pielęgniarkami rozmawialiśmy, to niektórzy czekają na ten telefon, ale my mówimy, nie czekaj na telefon, bo jeżeli czekasz, no to jeżeli nie dostajesz tego telefonu, no to dobrze, bo twój bliźniak genetyczny jest zdrowy. Ja dostałem telefon po 6 albo 8 latach, musimy przeanalizować, kiedy się dokładnie zarejestrowałem w bazie, ale bardzo zachęcam, naprawdę cały zabieg jest bezbolesny i trwa do 5 godzin, więc to jest super sprawa być w bazie i zawsze możecie komuś uratować życie, jeżeli będzie tego potrzebował.